Szkoła to już pierwsza niespodzianka dla odwiedzających tę wystawę. École de Paris, szkoła powszechnie nazywana paryska, ale tak naprawdę lepiej brzmi i bardziej ze źródłem związane, bo chodziło o miasto, czyli Szkoła Paryża. To nie kierunek, nurt w malarstwie, a pewien rodzaj zjawiska i to społecznego, twórczego, czyli przez pierwsze dekady XX wieku z Europy Środkowo-Wschodniej do Paryża w ramach wzajemnego uczenia się, inspiracji i starć twórczych przyjechali artyści, więc nie jest to żaden konkretny kierunek malarski i właśnie to jest najciekawsze, czyli różnorodność malarska, techniczna, pod względem interpretacji pewnych nowości, perspektyw twórczych i czysto ludzkich na tej wystawie. Jest tu 70 aż 7 dzieł artystów polsko-żydowskich, bo to głównie z tych terenów do Paryża przyjeżdżali twórcy. I nie tylko różnorodność etniczna połączyła i kulturowa połączyła wątki tej wystawy, ale również motywy. Mamy tutaj zatem portrety. Twórcy i artyści również w tym czasie portretowali siebie wzajemnie. Dodatkowo są tutaj martwe natury, pejzaże, pejzaże takiej natury francuskiej, ale również wspaniałej paryskiej architektury. Także pełna różnorodność jest kluczem do tej wystawy.